Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam na moim kanale. Zrobimy dzisiaj czytanie dla bliźniaczych płomieni, więc bez podziału na grupy. E, I nagrywam to z perspektywy mm, żeńskiej energii, więc jeżeli poczujesz, że ta druga strona jakby z Tobą rezonuje bardziej, to oczywiście możesz sobie podmienić. Ok, więc zobaczmy w takim razie, jakie, mm, jaką ogólną energię, jakie nastawienie ma do Ciebie Twoja osoba, czyli Twój bliźniaczy płomień. Mhm, mamy kartę Głupiec, karta Papież, karta Gwiazda i karta Rydwan. Ok, więc tutaj mam takie poczucie z tą kartą Głupiec, tak jakby um, Twoja osoba była teraz gotowa już na jakiś nowy rozdział albo myślała o rozpoczęciu nowego rozdziału z Tobą, być może um, uwolniła się z jakiejś kolejnej rzeczy po swojej stronie, albo ma poczucie, że już oczyściła wszystko, co trzeba po swojej stronie. Um, I trochę mam mm, takie wrażenie, jakbyście wy, zobaczymy oczywiście zaraz na waszą energię, ale tak jakby, jakbyście wy byli jeszcze w jakiejś relacji, um, albo przynajmniej wasza osoba was tak widzi, tak? On czy ona widzi was w taki sposób, może nie wie, czy jesteście z kimś, czy, czy nie i ma takie poczucie, że jesteście po prostu teraz z kimś innym. Um, I z tego powodu pojawia się tutaj właśnie jakiś taki smutek, nostalgia, że e, oni są już wolni, a wy jeszcze nie, tak? Czy on, ona jest już wolna, a ty jeszcze nie. Um, zobaczmy po waszej stronie. Ok, mamy kartę kapłanka, cesarz, koło fortuny i karta cesarz po raz drugi. I tutaj mamy jeszcze kartę rydwan. Ok, więc um, po waszej stronie z tą kapłanką mam takie poczucie, że um, okej, no nie ma teraz między wami kontaktu, być może też kwestia tego, że wy tego kontaktu e, unikacie w jakimś stopniu z jakiegoś powodu. E, mamy kartę cesarz w dwóch jakby wersjach, tak? Tutaj w tej talii każda karta ma negatywną i pozytywną wersję i pomiędzy mamy kartę koło fortuny, więc mam takie poczucie, że być może wy macie z kolei <laughs> wrażenie, patrzycie na swoją drugą e, stronę, na swój bliźniaczy płomień i macie wrażenie, że oni jeszcze nie są gotowi, że oni jeszcze przez coś przechodzą, że oni się jeszcze z czymś nie poukładali e, i też z tego powodu jest tutaj to milczenie i tak jakbyście właśnie czekali na to, nawet mi przyszło takie słowo, modlili się o to, żeby ta druga strona, może manifestujecie, tak, może medytacje jakieś robicie, niekoniecznie musi chodzić tutaj o modlitwę e, taką typowo religijną, e, ale macie taką intencję, tak, e, chcecie tego, żeby ta osoba właśnie em, zmieniła się trochę, z, przetransformowała się w tą jakby lepszą wersję siebie, w bardziej autentyczną wersję siebie. Zobaczmy, co mamy dalej po stronie Twojej osoby. Jakie nastawienie, jakie uczucia, jaką ogólną energię wobec Ciebie ma ta osoba. Ok, mamy kartę dziesiątka buław, więc być może ta osoba rozważa jakąś przeprowadzkę, albo gdzieś tam w obrębie tego, gdzie jest, w swoim życiu bezpośrednio, albo może w swoim kierunku. Mhm. Mamy kartę Król Mieczy dalej i kartę As Buław. I mam takie poczucie, że um, ta osoba tutaj z tym Asem Buław ma bardzo dużo takiej pasji, bardzo dużo emocji odczuwa, um, emocji pod takim kątem tych takich bardziej ognistych emocji, <laughs> takiej właśnie pasji, takiego um, jakiegoś pożądania może w twoim kierunku, e, ale z tym Królem Buław tak jakby próbowała się jeszcze od tego odciąć, um, próbuje może ignorować też te emocje, jakby udaje, że wcale tego nie czuje. E, I trochę mam takie poczucie, jakby to wynikało z tego, że ta osoba widzi ciebie jako kogoś jeszcze niegotowego, tak? Kogoś, kto jeszcze nie jest otwarty um, w takim samym stopniu jak on, czy ona, oni. Dalej mamy kartę czwórka mieczy, król, królowa kielichów. Mhm. No właśnie, znowu mamy tutaj takie odcinanie się od emocji i karta król monet. Mhm. Ok, dalej mamy kartę umiarkowanie, dziesiątka kielichów i karta słońca. Okej. Śmiesznie, bo właśnie w bliźniaczych płomieniach często jest tak, że mm, każda osoba, każda z dwóch osób patrzy na tą drugą i ma wrażenie, że to ta druga jeszcze ma coś do <laughs> zrobienia, nie? A często zapominamy o tym, że ta druga osoba jest lustrem dla nas. Um, więc to takie jest zawsze tutaj podchwytliwe z tymi energiami. No ale generalnie, jeżeli chodzi o nastawienie tej osoby do ciebie, mam takie poczucie, że ta osoba naprawdę um, jest mocno taka ugruntowana, bardzo pewna tego, co do ciebie czuje, tak bardzo pewna tego, co chce z tobą, tej przyszłości, jaką z tobą chce. Mamy tą dziesiątkę kielichów, więc zdecydowanie czuję, że um, on czy ona, ta osoba jest mocno nastawiona na to, jakby patrzy w przyszłość, tak, i czeka na to, na ten moment, kiedy dojdziecie w końcu do, do takiego balansu, tak, połączycie to, to swoje yin-yang, tak, razem ze sobą i będziecie mogli właśnie tą dziesiątkę kielichów osiągnąć razem. Popatrzmy, co mamy z waszej strony, po waszej stronie.
Tutaj w sumie jeszcze popatrzyłam na tą czwórkę mieczy i królową kielichów, tak jakby e, <laughs> emocje, które ta osoba odczuwa na twoją myśl, tak, myśląc o tobie, e, są aż takie przytłaczające. E, pozytywnym może z tego, w sensie to są pozytywne emocje, tak, ale jest ich po prostu za dużo i przez to, że nie ma tutaj em, kontaktu między wami e, albo wiecie, bliższej relacji, to te emocje po prostu nie mają ujścia, więc ta osoba musi się od nich odciąć, no bo nic innego nie może z nimi zrobić, tak? Nie może tych emocji w tym momencie tobie pokazać, nie może e, jakby ich, wiecie, zmaterializować, przelać na relacje między wami, e, więc tak jakby się tutaj musiała z tego powodu odciąć. Mamy też Króla Monet, więc mam wrażenie, że po prostu ta osoba się koncentruje teraz na, na swoich finansach, na swojej karierze, na jakichś innych bardziej takich materialnych, przyziemnych rzeczach, które, nad którymi ma kontrolę, tak? Bo nad emocjami do ciebie czuję, że zupełnie nie ma kontroli. Tutaj na czwórce mieczy też mamy osobę, która leży jakby obok swojego serca, tak jakby to serce miała wyciągnięte z siebie, czyli no takie poczucie, że musi się odciąć od swojego serca, od tych swoich emocji, no bo przytłacza ją to, tak? Za bardzo ją te emocje zalewają, ją czy jego i um, nie może sobie z nimi poradzić, chociaż też jeszcze jak mówię o tym sercu gdzieś indziej, e, to też takie właśnie poczucie, że wasz, że ich serce, serce tej osoby jest przy tobie, więc jest jakby gdzie indziej. E, więc pojawia się tutaj też ten taki element um, tęsknoty albo też takiej pustki wewnętrznej, tak? Wtedy, kiedy nie ma tej relacji między wami, nie ma tej bliższej, bliższej takiej relacji między wami, to ta osoba po prostu odczuwa tu pustkę i tęsknotę. Po waszej stronie mamy czwórkę kielichów, karta pustelnik, cesarz po raz trzeci, wow. Karta rydwan. Ok, więc tutaj trochę mam takie poczucie, że ogólnie skupiacie się teraz na um, swoim życiu, tak, na swoich sprawach, że macie, wy macie takie spojrzenie na tą drugą osobę, że okej, on albo ona musi jeszcze coś przejść, musi się jeszcze ogarnąć z czymś, musi sobie coś poukładać, musi może jakieś relacje zakończyć albo coś innego, um, więc ja sobie poczekam, ale w sumie nie będę czekać tak biernie, więc um, zajmę się, jakby zacznę sobie budować swoje relacje, jakieś swoje zainteresowania, skupię się może na swoim takim rozwoju duchowym albo rozwoju osobistym, a ta osoba, jakby dam osobie, tej mojej osobie po prostu czas i przestrzeń.
Z kolei też drugą stronę, myślę, że z tą kartą Rydwan pojawiają się w Was um, też wątpliwości, co jest zupełnie normalne, tak? Z jednej strony macie takie um, głębsze poczucie zrozumienia tego, co się dzieje tutaj pomiędzy Wami, o co chodzi w tej relacji, ale zrozumienie to jedno, a emocje, które się w nas pojawiają, jakieś traumy, które z nas wypływają, jakieś wątpliwości, um, to swoją drogą, nie? To co innego. E, więc tutaj się z kolei takie coś może pojawiać, że im bardziej mm, skupiacie się na swoim życiu, tym mniej odczuwacie te emocje, które odczuwaliście może kiedyś, na początku tej znajomości, tak? Taką głęboką tęsknotę, taką głęboką potrzebę bycia z tą osobą. I im bardziej to się rozmywa, tym bardziej może macie takie wątpliwości, kurczę, czy to, czy to jest dobra droga, tak? Czy, czy ja może niedługo w, w ogóle zapomnę o tej osobie i ten temat się urwie i co wtedy, tak? Bo może też się przyzwyczailiście do tego, do tych, wiecie, wzlotów i upadków, do tych takich um, przytłaczających emocji, które się pojawiały e, w związku z tą osobą i no jest takie zagubienie trochę, tak? Co, co dalej z tym będzie. Mhm, dalej mamy kartę As kielichów, więc no właśnie, tak jakby ta miłość tutaj jest mimo wszystko. I As monet. Okej. Dalej mamy mm, piątkę mieczy, królowa mieczy i cesarzowa. Ok, tutaj na tym, jak patrzę na tego Asa monet, to zwróciłam uwagę na ten dom, który jest tutaj w oddali, więc trochę też macie takie właśnie poczucie, znaczy ja to tak widzę, nie? Patrząc na tą kartę, że ten dom to jest jakby ta osoba dla was, tak wiecie, wewnętrznie. I tutaj mam tego Asa monet, który odchodzi jakby gdzieś jest daleko od tego domu, ale też nie wygląda, jakby się z tym martwił, więc no tutaj właśnie widzę was jako takie trochę rozdarcie wewnętrzne. Z jednej strony jest mi dobrze, czuję się coraz lepiej, e, może z tym, że moja kariera się rozwija, z tym, że jestem bardziej e, niezależna pod takim kątem, nie dosłownie niezależnością, bo wiadomo, nigdy nie jesteśmy niezależni jako ludzie, które są po prostu istotami społecznymi, ale mm, wiecie, ta, w takich relacjach często im bardziej na początku, że tak to określę, tym więcej um, takich trudnych emocji czujemy, tak? Takiego właśnie współuzależnienia od kogoś, takiej potrzeby bycia z kimś, um, tak jakbyśmy byli, wiecie, mocno taką pępowiną <laughs> związani, tak jak kiedyś tam z mamą, e, a teraz właśnie im bardziej odchodzicie, im bardziej się rozwijacie w tej relacji, e, tym bardziej czujecie taką nawet nie niezależność, tylko jakby swoją własną tożsamość odkrywacie, tak? Tym lepiej czujecie się po prostu ze sobą sami. Tak nie, jakby nie, nie wyrażacie siebie albo nie mm, określacie siebie jakby przez pryzmat tej osoby, czy przez pryzmat też innych osób, czy nie wiem, swojego zawodu chociażby, tylko bardziej uziemiacie się, bardziej jakby ugruntowujecie się w tym, kim jesteście, tak? I z tym jest wam coraz lepiej. Um, ta Królowa Mieczy też pokazuje mi i Piątka Mieczy, że coraz bardziej też odchodzicie właśnie od takich, od jakiejś, wiecie, dramy, od osób, które was ranią w jakiś sposób, raniły w jakiś sposób, um, stawiacie granice, tak? Uczycie się może właśnie takiej asertywności, więc coraz bardziej, um, coraz lepiej się po prostu czujecie i mimo tego, że ta osoba tutaj jako ten cesarz się pojawia trzy razy, um, mimo tego, że macie, dalej czujecie tą więź, czujecie tą miłość, to tak jakby ta miłość do tej osoby się transformowała, tak? Tam, gdzie kiedyś może widzieliście miłość jako właśnie wzloty i upadki i wiecie, śmiech, łzy, płacz, właśnie jakieś dramaty, które zazdrość, tak nie wiadomo co, jakieś obsesje, nie wiadomo jakie inne e, takie burzliwe emocje, tak teraz jakby pojęcie miłości trochę się w was transformuje. Coraz bardziej ta miłość jest taka spokojna, taka świadoma, taka po prostu obecna, ale bez tego <laughs> wszystkiego, co kiedyś się, co kiedyś wam się jakby mieszało, sklejało z, z pojęciem miłości. I myślę, że to jakby wzbudza w was trochę takie poczucie niepewności, tak? Czy to jeszcze jest miłość, czy to już nie jest miłość, że kiedyś mi się wydawało jako coś zupełnie innego, a teraz odczuwam to jako coś właśnie też zupełnie innego, coś zupełnie nowego. Okej, zobaczmy po stronie tej osoby jeszcze z kart emocji, co mamy. Mhm, karta obojętność, zgoda. Myślę, że <laughs> te karty pokazują, tak jak tutaj mówiłam, wy też macie tą cesarzową, że ta osoba widzi was jako kogoś obojętnego, kogoś, kto jest zajęty swoimi sprawami, um, a chciałaby ta osoba tutaj nawiązać jakiś kontakt, tak? Ale z drugiej strony, dobra, zobaczmy dalej. Mhm, mamy kartę skrucha, poczucie akceptacji, współczucie i nienawiść. No właśnie, z drugiej strony też, um, co ja tutaj chciałam powiedzieć, że um, już nie, nie wiem, czy ja to mówiłam już, czy nie, <laughs> bo się zagalopowałam, ale no bliźniacze płomienie są dla siebie lustrami, więc to, co ta osoba czuje, to nie chodzi o to, co ty robisz albo czego nie robisz, to jest to, co ta osoba ma w sobie, a projektuje na ciebie, tak? Ty może jesteś jak najbardziej otwarty czy otwarta na tą osobę i chętnie byś sobie też z tą osobą, nie wiem, pogadała, spotkała się, czy spotkał, ale ta osoba teraz jeszcze pracuje nad czymś, tak? Czyli ma w sobie jakieś blokady, ma w sobie jakieś wątpliwości odnośnie tego, tak, że ciebie widzi jako kogoś milczącego. Więc to, o czym ja tutaj mówię, to nie jest wcale żaden znak ani sygnał, że macie teraz odzywać się do tej osoby, tylko to nam pokazuje, że ta osoba po prostu pracuje teraz z takim tematem, tak? Że widzi kogoś, miłość swojego życia dla większości z Was, jako kogoś, kto nie jest zainteresowany, jako kogoś, kto jest nieobecny, więc u tej osoby też się pojawiają jakieś inne schematy, jakieś przekonania na temat życia, na temat miłości, na temat partnera albo partnerki, z którymi musi sobie popracować. Co my tutaj mamy dalej? Um, skrucha, poczucie akceptacji. Mm. Myślę, że te karty, zwłaszcza to poczucie akceptacji, tutaj pokazuje jednocześnie to, że ta osoba po prostu widzi, że ty przechodzisz przez coś, czy pracujesz nad czymś w swoim życiu, tak? Tak jak u Was mówiłam, że budujecie jakieś relacje, czy swoje nowe zainteresowania, czy po prostu tworzycie jakby siebie na, na nowo, swoje nowe otoczenie, swoje nowe życie budujecie, to ta osoba też to widzi i myślę, że po prostu to szanuje i też z tego powodu, mimo tego, że ma dużo um, emocji w stosunku do Was, to jakby z perspektywy tej osoby patrzę na Was um, i jakby dla wyższego dobra, dla waszego dobra trzyma się trochę na dystans, żeby dać wam przestrzeń na to, powiedzmy, poukładanie się ze swoimi sprawami. Dla części z was, też u tych osób mamy kartę nienawiść, dla części z was ta osoba też może być zazdrosna na przykład, tak, że wy macie coś, czego ta osoba nie ma, ale no też pamiętajcie, że to jest ko- kolejny schemat, tak, kolejny jakiś program, z którym ta osoba musi sobie poradzić. Ok, po waszej stronie mamy kartę szczęście, rozczarowanie, żal, mhm. Pożądanie, ok, radość i karta pogarda. Często jest też tak, że w parach, zobaczcie, tutaj mamy kartę skrucha, a u Was mamy żal, czyli znowu trochę pojawia się ten schemat kat i ofiara, tak? Co też jest taką nakładką, takim właśnie programem, który my gdzieś sobie mamy, że jedna osoba się zawsze czuje jako, bardziej jako ofiarę, ofiara, a druga jako kat. Um, I też projektujemy na siebie jedno i drugie nawzajem. I to jest też coś, co nas ogranicza w tym momencie, coś, co stoi pomiędzy nami, coś, co um, trzyma te dwie osoby na dystans, tak? Bo tutaj nie ma przestrzeni, wiecie, związek udaje się wtedy, kiedy jest, kiedy dwie osoby są na równi, a tam, gdzie jest kat i ofiara, tam nie ma równości. Więc też po swojej stronie możecie pracować z tym, dlaczego czujecie się jak ofiara, tak? Czy albo w jakich, w jakim stopniu, czy w jakich sytuacjach um, gdzieś w przeszłości czuliście się jak ofiara, albo przy kim, przy jakich ofiarach ze swojej rodziny stoicie sercem i z kim się tam utożsamiacie. Okej, dobra. I co tutaj jeszcze weźmiemy? Weźmiemy jeszcze jakąś, może z tej talii jakąś kartę dla Was. Mhm, mamy karta sztuki seksualne. E, <laughs> seksualność, wow. I karta dzikość. I karta uzdrawianie. Ok, więc um, no większość z Was, z osób, które oglądają, są to kobiety. E, i też pod takim kątem patrzę na to czytanie głównie. Oczywiście możecie sobie zamienić, ale to, co czuję tutaj najbardziej, to tak jakby to była taka podpowiedź, że teraz jest też czas na to, żeby popracować ze swoją e, kobiecością, ze swoją żeńską energią. Nawet jeżeli jesteś mężczyzną, to też tą żeńską energię masz, chociaż możesz poczuć, może akurat w Twoim przypadku, jeżeli jesteś mężczyzną, chodzi tutaj bardziej o pracę nad swoją męską energią, nad swoją męskością, na przykład w stosunku do kobiet, tak? Często mężczyźni mają problemy z męskością wtedy, kiedy był na przykład jakiś mocno agresywny mężczyzna w ich życiu, ojciec albo dziadek, albo ktoś. I wtedy męskość kojarzy im się z agresją, z taką, wiecie, toksyczną agresją, z przemocą. I wtedy odcinają się od swojej męskości, tak? I wtedy stają się bardziej tacy kobiecy, bardziej z, no, w tak bardziej w żeńskiej energii stoją, bliżej kobiet jakby. Więc to też jest warto, wiecie, no ta męskość i kobiecość się łączą w pewnym stopniu, tak? No, ktoś jest mniej męski, bo wyklucza mężczyzn, później z kolei też są kobiety, które mają problemy z kobiecością, e, też może być z tego samego powodu, tak, że boją się w jakiś sposób męskości, więc stają właśnie po stronie męskiej, tak, no bo kobiecy, kobieta, kobieca energia kobiety w rodzie na przykład były w jakiś sposób ranione i, e, i boją się po prostu kobiety swojej własnej kobiecości. Co by to nie było, to czuję właśnie tutaj taką pracę teraz nad, że wskazane jest to, żeby nad tą swoją kobiecą energią popracować, nad swoją kobiecością, um, pouzdrawiać. Um, ta karta zawsze kojarzy mi się z jakimiś albo masażami, albo z tańcem, z czymś takim um, delikatnym, ale też mocno fizycznym, ale właśnie w takim ujęciu e, kobiecości. Więc może to też jakaś wskazówka. Fajnym pomysłem jest um, pójście na kurs jakichś par, w sensie kurs tańca, gdzie pary tańczą, tak? Gdzie się tańczy w parze, bo tam też mamy tego, że no kobieta staje bardziej w tej kobiecej energii, a mężczyzna musi stanąć bardziej w tej męskiej energii. Też jest fajne, nawet jako tak, do takiego poćwiczenia sobie, wiecie, poczucia męskiej i żeńskiej energii. No, fajna taka praktyka do tego. Um, co tutaj jeszcze? Mhm. No chyba tyle w sumie. Nic mi się już tutaj nie pokazuje więcej z tych kart na ten moment. Okej, no dobra, to by było tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się takie czytanie e, tylko dla bliźniaczych płomieni, czy chcecie je na moim kanale od czasu do czasu. Jeżeli jesteście zainteresowani e, czytaniem indywidualnym również, to w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej informacji na ten temat. A na dzisiaj Wam dziękuję i do usłyszenia niedługo.